W Ediakarze pojawiły się organizmy, które zdominowały ekosystemy, jednak nie dały rady przetrwać, dlatego też są uznawane za nieudany eksperyment ewolucji. Kiedy zniknęła fauna ediakarska, oceany były opustoszałe. Ktoś musiał je przejąć, dlatego pojawiły się bardziej wyspecjalizowane organizmy. Posłuchajcie o okresie kambryjskim. Kambr rozpoczął się pięćset czterdzieści jeden milionów lat temu, a zakończył czterysta osiemdziesiąt pięć milionów lat temu. Wtedy pojawili się pierwsi faktyczni drapieżcy. Przez to ich ofiary musiały się bronić, dlatego też wykształciły się oczy i pancerze. Kambr odznacza się także eksplozją kambryjską, która jest uznawana za najważniejsze wydarzenie w okresie kambryjskim, gdyż odznacza się szybkim rozwojem różnorodności organizmów na Ziemi. Pojawiły się opancerzone organizmy takie jak stawonogi, ślimaki, ramienionogi i tak dalej. Organizmy, które pojawiły się już na początku kambru, to strunowce. Za pierwsze z nich uznaje się Haikouella i Haikouichthys. Prawdopodobnie były to jedne z pierwszych drapieżników, jakie żyły na Ziemi. Miały one między cztery a sześć centymetrów długości, potrafiły pływać, posiadały macki z przodu swojego ciała. W połowie kambru strunowce rozwijały się nadal, dzięki czemu pojawiły się nowe gatunki takie jak Pikaia. Jednak w środkowym kambrze, czyli w czasach, gdy żyła Pikaia, stawonogi zdążyły zdominować środowisko. Najbardziej efektownymi stawonogami kambryjskich wód były radiodonty. Drapieżniki, które potrafiły pływać, poruszając płatami umieszczonymi na bokach ciała. Swoje ofiary nabijało na kolce umieszczone wzdłuż przednich odnóży. Anomalocaris był najprawdopodobniej największym organizmem wśród radiodontów w kambrze. Miał on od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów długości. Poza Anomalocarisem znamy też gatunki takie jak Tamisiocaris czy Opabinia. Oprócz radiodontów, stawonogi, które zdominowały środowisko, to trylobity. Były to organizmy, które pojawiły się w środkowym kambrze. Były to wyłącznie zwierzęta morskie, prowadziły głównie bentoniczny tryb życia, czyli przemieszczały się po dnie morskim. Stały się najbardziej powszechne w tym okresie. Można nawet powiedzieć, że trylobity są symbolem paleozoiku. Za pierwsze trylobity uznaje się Holmię i Schmidtielusa.
Często padały ofiarą omawianych wcześniej radiodontów. Stawonogi były licznymi, ale nie jedynymi organizmami żyjącymi w Kambrze. Innymi przedstawicielami posiadającymi struktury wapienne są ślimaki, które stanowią dość dużą gromadę żyjącą w wodach słodkich, słonych oraz na lądzie. Co prawda pierwsze ślimaki pochodzące z Ediakaru nie posiadały muszli, jednak podczas eksplozji kambryjskiej u mięczaków pojawiły się struktury mineralne. Najlepszym przykładem kambryjskiego ślimaka jest Aldanella o spiralnej muszli. Pojawiły się też ramienionogi takie jak Eortis. Pierwsze z nich pojawiły się na początku omawianego aktualnie okresu i żyją po dzień dzisiejszy. Stały się dość licznymi organizmami prowadzącymi wyłącznie osobniczy i osiadły tryb życia. Ich miękkie ciało było otoczone dwiema skorupkami. Oprócz ślimaków i ramienionogów, mięczaki, które pojawiły się w Kambrze, to hyolity. Niektórzy twierdzą, że były to ramienionogi i coraz więcej osób jest za tą koncepcją. Z kolei gąbki to organizmy bentoniczne, czyli osiadłe żyjące w wodzie. Można je porównać do worka. Pojawiły się w Ediakarze, a może i wcześniej. Jednak nie wiemy, jak wyglądała ich linia rodowa. Dzięki skamieniałościom odkryliśmy jednak gatunek kambryjskiej gąbki, dzięki czemu na pewno wiemy, że żyły one w Kambrze. Najlepszym przykładem jest Allonia. Oprócz gąbek żyły wtedy tak zwane archeocjaty, będące wyłącznie formami kolonijnymi, mogącymi przylegać ściśle do siebie. Przykładami mogą być Lenokiatus i Kotykiatus. Niektórzy sądzą, że są to wcześniej wspomniane gąbki lub koralowce, mimo to nie wiemy, do której grupy zwierząt należą omawiane archeocjaty. Także posiadały szkielet wapienny. Z kolei Volborthella może być jednym z pierwszych głowonogów, jednak jego pozycja systematyczna nie jest do końca jasna.